Mówi się, że nogi starzeją się jako pierwsze, a wielu lekarzy zgadza się z tym stwierdzeniem. Weźmy przykład Annie Lee. Kiedy była młoda, była energiczną tancerką. Ale teraz, w średnim wieku, zauważyła, że jej nogi i stopy nie mają już tej samej siły i zwinności. Wchodzenie po schodach stało się trudne. Musi się podpierać na poręczy i wchodzi powoli. Ruchy taneczne, które kiedyś były płynne i naturalne, teraz wydają się niemal niemożliwe. Zaniepokojona tym, Annie postanowiła zasięgnąć porady lekarza. Po uważnym wysłuchaniu lekarz wyjaśnił, że to przekonanie, że nogi starzeją się jako pierwsze, ma swoje naukowe podstawy. Z biegiem czasu kości, mięśnie i stawy w naszym ciele słabną, szczególnie w nogach, które codziennie dźwigają większość naszego ciężaru i wysiłku. Lekarz podkreślił również, że choć starzenie się jest nieuniknione, można spowolnić ten proces odpowiednią dietą i ćwiczeniami. Wskazał trzy rodzaje żywności, które mogą pomóc wzmocnić nogi i zwiększyć ich elastyczność, zalecając Annie regularne ich spożywanie. Nogi są jak filary dla naszego ciała. Podtrzymują dużą część naszego ciężaru i odpowiadają za siedemdziesiąt procent naszej aktywności i energii. Ciekawe jest to, że połowa kości i mięśni w ciele znajduje się w nogach. Z upływem czasu nogi są jednymi z pierwszych części ciała, które odczuwają efekty starzenia. Dzieje się tak głównie z powodu naszych codziennych nawyków. Długotrwałe siedzenie lub stanie bez ruchu może pogarszać krążenie i osłabiać mięśnie i kości. Dziś wiele osób spędza godziny w pracy, nie wstając, co powoduje, że mięśnie nóg tracą siłę, a stawy stają się sztywniejsze. Ponadto noszenie wysokich obcasów przez długi czas wywiera dodatkowy nacisk na nogi, co może uszkodzić mięśnie i stawy, przyspieszając ich zużycie. Aby chronić nogi, najlepiej wybierać wygodne i niskie buty na co dzień. Innym ważnym czynnikiem jest genetyka. Niektórzy ludzie rodzą się z bardziej wrażliwymi kośćmi i mięśniami, co sprawia, że są bardziej podatni na problemy z nogami, nawet gdy są jeszcze młodzi. Jeśli to dotyczy ciebie, należy szczególnie zadbać o swoje nogi. Dieta również odgrywa kluczową rolę. Mięśnie i kości potrzebują składników odżywczych, takich jak wapń, witamina D i białko, aby pozostały mocne. Kiedy brakuje tych składników odżywczych przez dłuższy czas, nogi mogą osłabnąć i stać się bardziej podatne na choroby, takie jak osteoporoza. Dbając o nogi, warto również utrzymywać aktywność fizyczną. Brak ćwiczeń jest jednym z głównych powodów starzenia się nóg. Kiedy spędzasz zbyt dużo czasu bez ruchu, mięśnie nóg zaczynają słabnąć, a stawy stają się sztywne.
Dzieje się tak, ponieważ ciało potrzebuje regularnej aktywności fizycznej, aby utrzymać siłę i elastyczność. Ruch poprawia krążenie krwi i pomaga utrzymać nogi zdrowe na dłużej, szczególnie w średnim wieku i starości. Chroniczne choroby, takie jak cukrzyca i artretyzm, również przyspieszają zużycie nóg. Te schorzenia wpływają na krążenie i powodują zapalenie stawów, co może pogorszyć sztywność i zwiększyć ból. Dlatego ważne jest, aby dbać o te choroby, aby zminimalizować ich wpływ na ciało i zapobiec przedwczesnemu starzeniu się nóg. Jednym z najczęstszych objawów starzejących się nóg jest utrata siły mięśniowej. Z biegiem czasu tkanka mięśniowa zmniejsza się, a włókna stają się bardziej kruche, co utrudnia codzienne czynności. Gdy mięśnie tracą jędrność, nogi mogą stać się wiotkie i słabe, co jest wyraźnym sygnałem, że należy poświęcić im więcej uwagi. Innym objawem jest ból stawów i sztywność nóg. Naturalne zużycie chrząstki i zmniejszenie płynu chroniącego stawy sprawia, że ruchy takie jak chodzenie i wchodzenie po schodach stają się bardziej bolesne. Ta sztywność, szczególnie w kolanach i biodrach, może wskazywać na problemy takie jak osteoartretyzm, które mogą znacząco wpłynąć na jakość życia, jeśli nie zostaną leczone na czas. Jeśli zaczniesz odczuwać ból i sztywność w stawach, może to być wyraźny znak, że twoje nogi się starzeją. W tym momencie ważne jest, aby nie ignorować tych objawów i zasięgnąć porady lekarza, aby zrozumieć przyczynę i rozpocząć niezbędne leczenie. Ponadto, drobne zmiany w codziennym życiu mogą znacząco wpłynąć na złagodzenie dyskomfortu i utrzymanie zdrowia nóg. Objawy takie jak trudności w zginaniu kolan czy wchodzeniu po schodach nie powinny być traktowane tylko jako naturalny proces starzenia, ale jako sygnał, że nadszedł czas na działanie. Innym powszechnym problemem, który może wystąpić z upływem czasu, są żylaki i obrzęki nóg. W miarę starzenia się ciała, krążenie krwi w nogach ulega pogorszeniu, co powoduje rozszerzanie się żył i pojawianie się niechcianych żylaków. Te opuchnięte żyły to nie tylko estetyczny problem. Powodują ból, swędzenie i uczucie ciężkości w nogach, które nasila się pod koniec dnia. Obrzęk, znany również jako edema, jest kolejnym nieprzyjemnym objawem. Może sprawić, że nogi będą ciężkie i utrudnią wykonywanie prostych czynności, takich jak chodzenie czy długotrwałe stanie. Jeśli te objawy się pojawią, nie wahaj się szukać pomocy medycznej, ponieważ mogą one prowadzić do poważniejszych problemów, takich jak zakrzepica. Osteoporoza jest innym wskaźnikiem tego, że starzenie się wpływa na nogi. Z biegiem lat nasze kości tracą gęstość i stają się bardziej kruche, co znacznie zwiększa ryzyko złamań, zwłaszcza w miejscach obciążonych ciężarem, takich jak biodra i kolana. Proste upadki mogą prowadzić do poważnych urazów. Aby tego uniknąć, bardzo ważne jest regularne wykonywanie badań gęstości kości, a także stosowanie diety bogatej w wapń i witaminę D oraz wykonywanie ćwiczeń wzmacniających mięśnie.
Oprócz tych problemów, starzenie się nóg wpływa także bezpośrednio na równowagę i sposób chodzenia. Siła mięśni maleje, więzadła tracą elastyczność, co prowadzi do niestabilności podczas chodzenia, zwiększając ryzyko upadków. Ta utrata jędrności i pewności może uczynić codzienne czynności, takie jak spacery czy wchodzenie po schodach, dużym wyzwaniem. Aby zminimalizować te efekty, kluczowe jest inwestowanie w ćwiczenia, które nie tylko wzmacniają mięśnie nóg, ale również poprawiają równowagę, takie jak chodzenie, rozciąganie i aktywności, które rozwijają koordynację ruchową. Utrzymanie nóg silnych i elastycznych przez lata to nie tylko kwestia dobrego samopoczucia, ale również niezależności i jakości życia. Dzięki drobnym środkom ostrożności, uwadze na sygnały i odpowiedniej rutynie ćwiczeń, można opóźnić efekty upływu czasu i nadal poruszać się z bezpieczeństwem i pewnością siebie. W ten sposób będziesz mógł cieszyć się każdą fazą życia z energią i zapałem, nie pozwalając, aby starzenie się nóg ograniczało twoje aktywności czy uniemożliwiało robienie tego, co lubisz. Teraz zanurzymy się w trzy pokarmy, które mogą pomóc w utrzymaniu nóg silnych i zdrowych w miarę starzenia się. Pierwszy produkt – orzechy. Orzechy to prawdziwe skarby dla twojego ciała. Zawierają wysokiej jakości białko, zdrowe tłuszcze, witaminy, minerały i błonnik. Białko zawarte w orzechach pomaga utrzymać mięśnie silne i elastyczne, poprawiając jednocześnie metabolizm i dodając energii. Dzięki temu nogi stają się mocniejsze i zdrowsze. Tłuszcze w nich obecne są korzystne dla zdrowia serca, poprawiając krążenie i zmniejszając ryzyko problemów takich jak miażdżyca. W efekcie nogi otrzymują więcej krwi i tlenu, co wzmacnia ich kondycję. Dodatkowo, orzechy są bogate w antyoksydanty, takie jak witamina E i selen, które zwalczają stany zapalne i stres oksydacyjny, chroniąc stawy i mięśnie. To łagodzi bóle i sztywność, zapewniając większą elastyczność i siłę nóg oraz stóp. Orzechy są także bogate w fitochemikalia, takie jak polifenole i flawonoidy, które wspierają funkcję układu nerwowego i odpornościowego. Zdrowy układ nerwowy zapewnia koordynację i elastyczność nóg, podczas gdy silny układ odpornościowy pomaga zapobiegać chorobom i utrzymać ogólne zdrowie. Regularne spożywanie orzechów przyczynia się do tego, ale nie przesadzaj. Około dziesięć gramów dziennie jest wystarczające. Możesz je jeść na śniadanie lub jako przekąskę, zapewniając sobie odżywienie bez nadmiernego spożycia tłuszczu. Drugi produkt – ryby z głębokich wód. Ryby takie jak łosoś, tuńczyk i sardynki są bogate w omega trzy, zdrowy tłuszcz, który ma wiele korzyści zdrowotnych. Oprócz ochrony serca, omega trzy pomaga zmniejszyć stany zapalne, co jest kluczowe dla utrzymania zdrowych i funkcjonalnych stawów nóg. Te ryby są również źródłem białka, które jest niezbędne do utrzymania siły mięśniowej i mobilności nóg. Regularne spożywanie ryb głębinowych przyczynia się do poprawy krążenia krwi, co jest istotne dla zapobiegania bólom i obrzękom nóg, szczególnie u osób w średnim wieku i starszych. Dorsz i makrela są doskonałe dla zdrowia serca, ponieważ są bogate w omega trzy, zwłaszcza D H A i E P A, które pomagają kontrolować ciśnienie krwi, obniżać poziom tłuszczu we krwi i zapobiegać miażdżycy. Ponadto te ryby dostarczają wysokiej jakości białka oraz dużej ilości witaminy D, która jest ważna dla wchłaniania wapnia, pomagając utrzymać mocne kości i zapobiegając osteoporozie. Najlepiej spożywać ryby głębinowe przynajmniej raz w tygodniu, wybierając przygotowania takie jak gotowanie czy gotowanie na parze, które zachowują naturalny smak i nie wymagają dużej ilości oleju. Aby uniknąć obaw związanych z rtęcią, ryby hodowlane, takie jak dorsz i barwena, są dobrym wyborem. Jeśli podoba Ci się ten temat, zostaw lajka, to bardzo pomaga i pokazuje, że chcesz więcej treści takich jak ta. Teraz kontynuujmy. Kolejny składnik. Warzywa liściaste zielone. Szpinak i jarmuż, na przykład, są bogate w witaminy, minerały i błonnik, co czyni je świetnymi dla kości i poprawy krążenia krwi. Są pełne wapnia, magnezu i witaminy K, składników odżywczych, które wzmacniają kości i zapobiegają osteoporozie. Witamina K, w szczególności, pomaga w wiązaniu wapnia z kośćmi, co zmniejsza ryzyko złamań. Dla osób starszych włączenie większej ilości zielonych liści do diety jest skutecznym sposobem na ochronę zdrowia kości oraz zmniejszenie bólu i obrzęków nóg. Te warzywa są również sprzymierzeńcami krążenia, które z czasem może się pogarszać, prowadząc do problemów z nogami. Witamina C i błonnik zawarte w zielonych liściach pomagają poprawić elastyczność naczyń krwionośnych i zmniejszają ryzyko zakrzepicy. Ponadto obecny w nich potas jest kluczowy dla utrzymania równowagi elektrolitów w organizmie, zapobiegając nadciśnieniu i innym chorobom serca. Z upływem lat układ odpornościowy osłabia się, co może zwiększać stan zapalny w organizmie. Błonnik i antyoksydanty z zielonych liści pomagają kontrolować ten stan zapalny, chroniąc komórki przed uszkodzeniami spowodowanymi starzeniem się i zapewniając lepszą jakość życia. Zawierają one również dużo chlorofiłu, składnika o działaniu przeciwzapalnym i antyoksydacyjnym. Oznacza to, że te liście pomagają zmniejszać stany zapalne i zwalczać stres oksydacyjny, który może powodować bóle i dyskomfort, jak w przypadku artretyzmu. Dlatego włączenie większej ilości warzyw liściastych zielonych do diety jest praktycznym i smacznym sposobem na ochronę zdrowia nóg i poczucie większego komfortu na co dzień.
Dla osób w średnim wieku lub starszych kluczowe jest utrzymanie zrównoważonej i różnorodnej diety. Oprócz tego, że są odżywcze, te produkty pomagają utrzymać zdrowe serce, wzmacniają kości i poprawiają trawienie. Kiedy łączysz te pokarmy z odpowiednimi ćwiczeniami fizycznymi, robisz dużą przysługę swojemu zdrowiu ogólnemu. Regularne ćwiczenie może poprawić siłę nóg i zdrowie stóp, a także wspierać lepsze krążenie krwi. Pomaga to zapobiegać bólom i zmęczeniu, czyniąc nogi silniejszymi i bardziej odpornymi z upływem czasu. Mówiąc o ćwiczeniach, regularna aktywność fizyczna jest kluczowa dla utrzymania zdrowia nóg. Specjalista z U S A odkrył, że od dwudziestego roku życia brak aktywności fizycznej może prowadzić do utraty nawet jeden procent masy mięśniowej co dekadę. Może to znacząco wpłynąć na mobilność i zdrowie nóg. Aktywności takie jak chodzenie i jazda na rowerze są świetne do wzmacniania mięśni nóg i poprawy elastyczności stawów. Ćwiczenia te pomagają również unikać urazów i bóli nóg. Dodatkowo, regularne rozciąganie jest ważne dla łagodzenia napięć mięśniowych, poprawy elastyczności i zapewnienia większego komfortu nóg. Utrzymanie prawidłowej postawy to kolejny istotny element zdrowia nóg. Niewłaściwe postawy i długotrwałe stanie mogą powodować zmęczenie mięśni, problemy z krążeniem i nacisk na stawy. Dlatego, gdy siedzisz lub stoisz przez dłuższy czas, ważne jest, aby utrzymać wygodną i odpowiednią pozycję. Unikaj krzyżowania nóg i pamiętaj, aby robić krótkie przerwy na ruch. Pomaga to uniknąć problemów związanych z długotrwałym pozostawaniem w jednej pozycji. Oprócz wskazówek dotyczących diety i ćwiczeń, regularne masaże nóg mogą przynieść dużą ulgę. Łagodzą napięcie mięśniowe, poprawiają krążenie krwi i redukują uczucie zmęczenia. Możesz używać olejków lub narzędzi do masażu, lub po prostu masować nogi rękami. Warto także stosować ciepłe kompresy, aby się zrelaksować. Umieść poduszkę grzewczą lub plastry termiczne na bolących obszarach. Oprócz jedzenia orzechów, ryb i warzyw liściastych zielonych, ważne jest zapewnienie zrównoważonej diety. Upewnij się, że spożywasz wystarczającą ilość białka, wapnia i witaminy D. Te składniki odżywcze są niezbędne do utrzymania zdrowia mięśni i kości nóg oraz spowolnienia procesu starzenia. Na przykład spożywanie produktów bogatych w wapń, takich jak wysokiej jakości mleko, jogurt i tofu, może pomóc w zapobieganiu osteoporozie. Również ważne jest wykonywanie regularnych badań i utrzymywanie rutyny ćwiczeń. Regularnie kontroluj zdrowie swoich nóg i szybko reaguj na wszelkie problemy. Jeśli odczuwasz ból, sztywność lub zauważysz żylaki, skonsultuj się z lekarzem. Osoby z rodzinną historią problemów z nogami powinny szczególnie dbać o profilaktykę i podejmować odpowiednie środki zapobiegawcze. Utrzymanie pozytywnego nastawienia jest kluczowe dla zdrowia nóg. Dobry stan psychiczny może pozytywnie wpływać na zdrowie fizyczne.
Pozytywne nastawienie pomaga lepiej radzić sobie ze zmianami związanymi z wiekiem, poprawia odporność i wspiera dbanie o siebie. Udział w aktywnościach społecznych również jest ważny. Aktywności na świeżym powietrzu, takie jak spacerowanie, podróżowanie i praktykowanie tai chi, pomagają utrzymać witalność i elastyczność nóg. Oprócz korzyści dla zdrowia fizycznego, te aktywności poprawiają relacje i utrzymują pozytywny stan psychiczny. Pamiętaj, dbanie o swoje nogi to połączenie dobrych praktyk, odpowiedniej diety, ćwiczeń i pozytywnego nastawienia. Jeśli spodobał Ci się ten film, nie zapomnij subskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby być pierwszym, który otrzyma nasze kolejne filmy. A jeśli ten materiał naprawdę miał dla Ciebie znaczenie, zostaw komentarz poniżej, dzieląc się swoją opinią lub wszelkimi pytaniami, które masz. Twoje zaangażowanie nie tylko pomaga nam tworzyć więcej niesamowitych treści, ale także jest częścią tej społeczności, która zawsze dąży do wzrostu i transformacji.